Cześć, witajcie, Janek Blistrup z tej strony i jesteś, jesteśmy na polskiej premierze e, nowego telefonu L G, czyli L G G dwa.
Mateusz Żołniak, Komórkomania.
Już e, mogliście się dowiedzieć z naszych relacji z targów e, w Berlinie trochę o tym modelu, ale teraz mamy okazję zrobić coś innego, czyli porównać e, na żywo ten telefon z Xperią Z jeden. E, oba urządzenia bazują na e, Qualcommie Snapdragon osiemset. Są to właściwie najwydajniejsze telefony w tym momencie, w tym formacie, jakie są na rynku. E, ale te telefony sporo różni. Przede wszystkim zwróćcie, ale może zanim ekrany, to spójrzcie na obudowę i spójrzcie na front.
Ekrany.
Bez dwóch zdań Zetka jest lepiej wykonanym telefonem. Mamy tutaj szlachetne materiały, jest aluminiowa rama, jest szkło z przodu, szkło z tyłu. Ma to taką wadę, że pewnie to będzie widać na wideo. Zobaczcie, jak to się okrutnie brudzi. No ale okej, to są Zetki, wszyscy wiemy, jak te telefony wyglądają. E, natomiast nie jest tak, że projektanci L G się nie postarali, bo ten telefon ma jedną genialną rzecz. E, spójrzcie na wyświetlacze. Urządzenie jest mniejsze od Zetki, e, a ma ekran pięcio- i dwucalowy i to naprawdę robi wrażenie. No jeszcze trzeba dodać jedną rzecz. A mimo że Z jeden ma dużo lepszy wyświetlacz od pierwszej Zetki, to nadal jest to moim zdaniem matryca, która jest co najwyżej, jak na tą półkę sprzętu, przeciętna. Dlaczego? To będzie widać zaraz dość dobrze. Spróbuję rozjaśnić trochę ekran. Zobaczcie, jakie są kąty widoczności obu urządzeń. E, patrząc z boku, Zetka po prostu zachodzi, to będzie najlepiej widoczne, jak złapę te telefony w ten sposób. Zetka po prostu zachodzi mlekiem. Ten wyświetlacz staje się biały, blekną kolory i małe czcionki na stronach internetowych stają się po prostu nieczytelne. Wiem to, ponieważ używam tego urządzenia od kilku dni, no i akurat wyświetlacz nie jest moim zdaniem jego najmocniejszą stroną. Mimo że i tak jest lepiej niż wcześniej. Oba urządzenia mają baterię o pojemności trzech tysięcy miliamperogodzin. Korzystam z Zetki jakiś czas, jestem bardzo zadowolony z baterii. Tutaj jest swobodnie dwadzieścia cztery godziny intensywnej pracy, uwzględniając e, nawet dwie trzy godziny grania. E, co prawda jestem teraz na etapie grania w Neuroshimę, więc nie jest to może szczególnie wymagająca gra, ale mimo wszystko trzy godziny grania i cały dzień pracy dla mnie to jest bardzo dobry wynik. Tu
Myślę, że warto tutaj zwrócić uwagę na jedną rzecz, czyli nowy typ baterii, jaki zastosował L G, bo to jest jedna z przyszłościowych technologii wykorzystywanych przez L G Chem i ich dział zajmujący się właśnie też, także bateriami. To jest bateria typu step, czyli ona jest stopniowa i wypełnia maksymalnie Wnętrze telefonu jest dopasowywana po prostu do telefonu, stąd też możliwe jest osiągnięcie bardzo dużej powierzchni.
No właśnie.
Zresztą możecie zobaczyć, w jakim telefonie jest bateria L G K trzy tysiące miliamperogodzin, w jakim jest ta bateria w telefonie Sony.
Tak, to faktycznie, to faktycznie robi wrażenie, ale bateria nie jest, znaczy sama pojemność baterii to nie wszystko. L G faktycznie, ten dział, który zajmuje się chemią, no daje radę, oni tam się starają dość mocno. No i fakt, my jeszcze nie mieliśmy okazji tego sprawdzić, ale zgodnie z tym, co podają e, testerzy, którzy już sprawdzali to urządzenie, G dwa ma w tym momencie właściwie najwydajniejszą baterię na rynku, z pominięciem oczywiście urządzeń e, takich jak Max H D, które właściwie są robione pod baterię.
Tak, tak, tak.
No ale okej. Przejdźmy do samego interfejsu. E, interfejs Sonego właściwie jest generalnie, mieliście już go okazję poznać, tak? Nie ma tutaj jakichś rewolucyjnych...
Znaczy tu jest kilka tylko zmian, jeżeli chodzi o zarządzanie przy dużych ekranach, także przesunięcie na menu jest, przy menu aplikacji jest po prostu włożone w bok ekranu i inne mniejsze zmiany to tak jakby delikatna modyfikacja panelu notyfikacji, czy kilka tam nowych aplikacji.
Natomiast słuchajcie, co do, co, co do panelu powiadomień, zobaczcie, jak to wygląda.
To są te zmiany.
No nie da się ukryć, że interfejs L G K jest po prostu mocno przeładowany. Tutaj faktycznie jest trochę bajzel. Jeżeli podobają Wam się rozwiązania Samsunga i wszystkie funkcje, które oferuje, nie wiem, S cztery, no to G dwa pewnie też, też trafi w Wasz gust. Tutaj właściwie jest wszystko. Nie wiem, multum funkcji w aparacie, odpalanie jakichś, odpalanie dwóch kamer w tym samym czasie, możliwość odpalenia okienka, które śledzi jeden. Spróbuję to włączyć. Gdzie to się włączało? Pamiętasz?
Nawet możemy pokazać na materiale wideo, wejdź w galerię.
Ok, przejdziemy stąd. Tutaj są zdjęcia.
Nie, nie, tak, i tutaj jest jedno z nagrań.
To może zanim ja to znajdę, to jeszcze dodam, że samo urządzenie ma optyczną stabilizację obrazu. Nagraliśmy krótki klip z Zetką i L G G dwa. Na telefonie wygląda faktycznie to zupełnie nieźle w wypadku G dwa, ten obraz nie drga. Ale niebawem wrzucimy to na YouTube i będziecie mogli zobaczyć na własne oczy, jaki jest efekt. A tutaj jest przykład nagrania, w którym została wykorzystana możliwość śledzenia w tym małym okienku jednej osoby.
No niestety, jak widać, w momencie, w którym tancerka po prostu obróciła się, telefon niestety traci w tym momencie mm, ostrość, tak nie jest, nie jest w stanie dalej śledzić tej twarzy.
No jeżeli pewnie ujęcia byłyby mniej dynamiczne... No okej, dobra, umówmy się, to jest bajer, pewnie włączycie go dwa czy trzy razy w życiu, ale jest, tak? I to są właśnie te rzeczy w interfejsie, które bardzo lubią Koreańczycy. W tym momencie możemy powiedzieć, że wszyscy, czyli i w Samsungu, i w L G znajdziecie takich wodotrysków mnóstwo. Na pewno ten interfejs jest bardzo elastyczny, jeśli chodzi o możliwości konfiguracji, powiedziałbym nawet, że za bardzo. Jeżeli chodzi o samą nakładkę i o to, jak wygląda i się prezentuje, ja jednak bym postawił na Sony, bo tu jest po prostu porządek. Natomiast niewątpliwie możliwości G dwa są bardzo duże i jeżeli lubicie takie rzeczy, no to ten telefon Wam się spodoba. To, co mnie najbardziej odpowiada, to jest jednak, spójrzcie na front tych urządzeń. No G dwa Ekran G dwa naprawdę wypełnia właściwie całą powierzchnię przedniego panelu i robi to świetne wrażenie. Jeżeli tył urządzenia, okej, no wygląda, nie jest złej jakości, tak? To jest naprawdę nieźle wszystko spasowane, to jest w końcu unibody i ten plastik nie jest tak zły jak Hyperglaze Samsunga, no ale to jest jednak plastik do tego błyszczący i no jakoś...
Znaczy rzecz, na którą zwróciłbym jeszcze uwagę tutaj, to przyciski. Jednak ja jestem wciąż rozwiąza-, klasy-, fanem klasycznych rozwiązań, jak Sony zastosowało tutaj.
Znaczy L G przekonuje nas, że skoro trzymamy telefon w ten sposób, faktycznie tak trzymamy telefon, spróbuj złapać. Okej, to możemy sobie tutaj przestawiać i jest git. I może można się przyzwyczaić w orientacji pionowej do takiego sterowania telefonu.
Ale gdy telefon przestawiamy po prostu do poziomu, to już jest dość...
I zobacz. No powiedzmy, że y, mogę w ten sposób zrobić zdjęcie. E, o, bardzo lubię funkcję, zgaszę telefon. Jeszcze bardzo lubię tą funkcję.
Nie przytrzymam.
To jest naprawdę fajne, funkcjonalne i wygodne. Natomiast odpalę aparat. W ten sposób mogę zrobić zdjęcie. Natomiast trzymając telefon tak, no jesteśmy skazani na to. Dlaczego nie lubię e, przycisków wirtualnych do robienia zdjęcia? No dlatego, że jeżeli brakuje światła, to to tapnięcie w e, przycisk wirtualny po prostu powoduje poruszenie. I to jest moim zdaniem kiepskie i może w jakiś sposób e, burzyć to, co daje stabilizacja obrazu. Jeżeli faktycznie tego światła brakuje i potrzebujemy długo naświetlać fotografię. E, tak. Tak czy owak, na mnie G dwa robi dość dobre wrażenie. Nie powiem, żeby Z jeden robiło gorsze, aczkolwiek no jestem po prostu ciekawy, jak ten telefon się będzie sprawdzał w praktyce i mam nadzieję, że już niedługo będziemy się mogli podzielić z Wami naszymi wrażeniami. E, urządzenie na tę chwilę dostępne jest w sieci Play w zupełnie dobrych cenach.
No, mamy też informację, że będzie od listopada dostępny także w ofercie Orange.
Niebawem, a wcześniej zapewne pojawi się w przedsprzedaży w dużych sieciach sprzedaży, być może nawet u naszego partnera. W listopadzie będzie trafione, w listopadzie będzie dostępne właściwie już u wszystkich producentów.
R T V.
Ciekawe urządzenie w dobrej cenie. No i co? No i czekamy na możliwość przeprowadzenia pełnych testów.
To dzięki wielkie.
Do zobaczenia. Janek Blinstrup, komórkomania kropka p l.
Mateusz Żołniak.